To będzie mocna nuta, nie? Veni na bicie, jak to się mówi. Veni na bicie, szmato. Nie, ziomek? Jeszcze łyczek wody i kurwa rozpierdalam. Byłem z tą, byłem z tamtą. Teraz patrzę na to z góry, szmato. Byłem z tą, z tamtą. Teraz patrzę na to z góry, szmato. Ej, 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 ej! Byłem z tą, byłem z tamtą. Teraz patrzę na to z góry, szmato. Byłem z dziewczyną z innego kraju. Też byłem z dziewczyną, która leciała do innego kraju. Każda się patrzy za Venim. To nie jestem denim, jestem na haju. Zegarki za hajsa, nie z Urugwaju. Ona leci do innego kraju. Nie przebywam na urbexach, chyba że się całować. Tego, mordo, mi nie żałuj. Ona ma dobry liquid. Jej usta dostaną dzisiaj szału. Byłem z O, L, I. Reszta alfabetu podbija, mordo, się szanuj. Nie jestem babiarzem, jestem po prostu najładniejszy w kraju. W nocy nie żałuj, dojebane wersy, dojebane łapy. Ona się patrzy, jak jestem na haju. Ta forma nie z temu, tylko z Torwaru. Na siłowni lecę, brakuje ciężarów. Ona by też chciała polecieć, ale na ławce, bo w szkole nie ma vibe'u. Ona z innego kraju. Nie jestem babiarzem, teraz nie ma mnie w kraju. Inne narodowości się patrzą, ja czuję się jak biznesmen. Ale w garniaku to słabo, ona jest tu za wcześnie. To będzie na dłużej, ty nie psuj mi vibe'u. Ale nie będzie na dłużej, bo one są łatwe, ale łatwo spierdalają. 5 godzin później spotkanie. Tak się żyje na starość. Jebać ten przester, ona chce, jak moje usta prowadzą. Nie zgrywam cwaniaka, lecz jej usta palą. Czuję się jak Marlon Brando, ona dostaje róże, bo mi wpadła w oko i po cover. Jej usta to dla mnie etanol. Jej usta to dla mnie etanol. Kolekcja zegarków warta więcej niż twoje auto. Jak se pościelisz, tak się wyśpisz na starość. Ona na mnie siedzi, a potem wina jest na nią. Ona mnie zdradziła z typem, co wygląda jak śmietnik pod ladą. Ona ma 28, ja se dopiero wyszedłem na spacer. Wyszedłem z inną na balkon. Ona niby szczęśliwa, ale moje DM-y krzyczą nią. A ona piła etanol. Najładniejszy w mieście, nawet na twojej wsi się spoglądają. A ty mnie jeszcze pytasz, ile dziewczyn poleciało na to ciało. Moje święto 4 Czerwca. Sprawdź, co się wtedy działo. Określenie jak Bóg, ale to jeszcze dla mnie za mało, bo wyglądam jak Bóg, ale to dla mnie za mało. Sprawdź, co się wtedy działo. 4 czerwca. To jest dla mnie za mało. 4 czerwca. Yo. Wychodzę z Benza. Nie jestem babiarzem, teraz nie ma mnie w kraju. Inne narodowości się patrzą. Ja czuję się jak biznesmen, ale w garniaku to słabo. Ona jest tu za wcześnie, to będzie na dłużej. Ty nie psuj mi vibe'u, ale nie będzie na dłużej, bo one są łatwe, ale łatwo spierdalają. 5 godzin spotkanie, tak się żyje na starość. Jebać ten przester, ona chce, jak moje usta prowadzą. Nie zgrywam cwaniaka, lecz jej usta palą. Czuję się jak Marlon Brando, ona się na mnie patrzy. Lubi nie tylko moje ciało, te mocne wersy. Ja lubię ją całą. Poderwałem na biceps klatę. Z nią to jest łatwo, w sumie jak z każdą. Ona chce od razu moje ciało. Czekaj, tylko zdejmę biżuterię. Ona mówi, że to nie to samo. Bez biżuterii jak kaleka, bez diamentów nie to samo. Mój zegarek droższy niż twój outfit, głupia szmato. To jest prawdziwy rap. We nie jest jeden i jara ten krak. Dziewczyny jest 1000, a ja jestem jeden. To nie fair, ja w to nie gram, wyszedłem z gry, bo nie było na moich zasadach. We nie jest jeden, go nikt to tak w muzyce nie zastąpi. Już 2 lata pod innymi ksywami. Teraz dopiero wyszło, teraz dopiero w mainstreamie. Taki jest plan, taki jest plan, taki jest plan. Taki jest plan. Plan. Veni rozjebał. Taki jest plan. Taki jest plan. Taki był plan.